Możemy powiedzieć o takim prawdziwym, o takiej prawdziwej inwestycji. Czyli ja nie tylko zainwestowałam, stawiałam kasę, żeby być w gazetce i w sumie raz jestem, raz nie jestem, ale nie jestem w stanie oszacować, ile to tak faktycznie dało mi pieniędzy. Tak tutaj rzeczywiście jesteśmy z dużą dozą prawdopodobieństwa policzyć konkretne dane, no bo tak naprawdę ta analityka cały czas na bieżąco jest realizowana. Czyli jesteśmy w stanie sprawdzić, czy klient, który trafił na tę reklamę, finalnie poszedł do kasy z tym produktem, dlatego że dane z jego aplikacji na punkty są ściągane do dużego serwera i analizowane. I oczywiście nikt nie robi tego, ha, Borawska dzisiaj kupiła jabłka, a jutro kupiła wodę, tylko jest po prostu statystyczna informacja, że tyle i tyle procent osób w takich i takich grupach wiekowych, płciowych, lokalizacyjnych i tak dalej kupiło ten konkretny produkt. Jesteśmy w stanie dokładnie oszacować informacje, jakie to dało nam, jaką dało nam to stopę zwrotu z inwestycji.